Czy lodołamacz, lodołamacz.
Ja.
Chyba.
Czy my chcemy znowu robić abominację? Nie.
A, bo to jest ten, pytania zadajesz, okej.
Ty.
Czekaj, co tutaj się robi w tym lodołamaniu?
Musisz pytanie,
Aha, zdanie.
Pytanie się zdaje.
musisz pytanie zadać. Pytanie, debilu.
Pamiętam, jak się kłóciliśmy, czy to było zdanie, czy pytanie. I tam chyba Sakaj mówił, że to pytanie, a Humor, że zdanie.
No bo to jest pytanie. No bo tak jest. Nie wiem.
Bo Humor się kłócił, że no było napisane utwórz zdanie. On, ale to jakie zdanie? To o pytanie chodzi.
Oh, no way.
W drużynie mamy trzech panów o tym samym imieniu, więc jakby... Który? Ale nie no, o którego chodzi?
Chodzi o Puchatka.
A, dobra, dzięki.
No szczerze.
Spider-Man od Insomniac Games na przykład versus Far From Home.
Far From Home nie było takie tragiczne, szczerze, ale...
To było słabe.
No dobra, stara, ale na pewno Insomniac zrobiło lepiej grę.
Było.
Znaczy, czy ja wiem, czy Far From Home było tragiczne? Nie było.
Nie mówię, że było aż tak tragiczne, ale no jakby stary, mi się wydaje, że Insomniac...
No ale najgorsze z tych trzech filmów, no, Toma Hollanda, no.
Stary, ale mi się wydaje, że Insomniac lepiej zrobiło grę niż...
No to tak, no to tak, no.
To jeszcze robi.
Ja.
Właśnie.
Nie ja.
Aha, no to...
Ja, bo nie wiem, jak się to rysuje.
Nie śpiesz się, misiu.
Aj chuj. <laughs> O kur... Ten co narysuję.
Ale to będzie szybkie.
Ja też wiem, co narysuję. Humor, chciałbym ci oświadczyć, że Sakaj cię zdradził ze mną.
Co jeszcze robi?
Humor.
Fajnie. Kto z kim zdradza znowu? Co to za jakieś trudne sprawy?
Humor, Sakaj cię zdradził ze mną.
Pistoler.
Please Toilet chciałem napisać.
Dobra, gotowi?
Stole.
Na początku chciałem się nazwać Please Toilet.
Tak.
No dawaj, dawaj. Z lektorem musi być.
Skibidi Toilet.
Z lektorem, tak.
Zawsze jest z lektorem.
O, ale...
Jak wyglądałby cross Kubusia i Doktor Dooma?
<laughs> Nie, nie, nie. <laughs> Nie. <laughs> O kurwa.
<chuckles>
A tego
Wow.
Nie zdążyłem, bo ja nie wiedziałem, jak narysować tego Dooma.
Kubusia.
Tu miał być, kim jest pan Stark. <chuckles>
Spider-Man.
<laughs> Panie Stark.
Doktor Doom.
Panie Stark.
Wow.
That's after in truth.
O kurde, humor, jaki masz talencik.
That appears
Czemu Kubuś...
Czemu humor tak ładnie rysuje?
untrue.
A tam Avengers zapisane, dobra, tak niewyraźnie napisane, że nie widziałem.
Appears untrue.
Czemu humor tak ładnie rysuje?
Co myślicie o szkole?
<chuckles>
Co myślicie o szkole?
Ciekawe, co myślimy o szkole. Znaczy, ale jakiej szkole? Bo ja mi chodzi o ten.
A, Minecraft szkoła, mi chodziło o Minecraft szkołę.
O szkołę. A.
Mi o szkołę chodziło. Mi o Minecraft szkołę chodziło.
Solar. A mi
Pistoler. <laughs>
jest.
<chuckles>
Gunfo.
Ej, dawajcie, nagrywamy szkołę.
Nie chce mi się.
Ej,
No czemu się
Czy jesteś
szczerze, nikt nie...
potrzebny?
Pistoler.
abominacją?
Każdy stracił chęci na szkołę
Ale nie chce mi się.
O kurde.
aktualnie.
No. Nie chcę szkoły.
Nie.
Nie jestem abominacją.
Nie. Uuu, jestem alfą.
Co to jest? <chuckles>
To jest abominacja.
Abominacja.
Tak.
No to jest
Nie!
Tak.
abominacja, no.
Zaczęło się od nie, skończyło się na tak.
Tak. No bo Mila się narysował.
Tak, właśnie musiał.
Pewnego dnia Xixer srał i co robił, gdy srał?
No srał.
No srał.
Haha! To jest poprawna odpowiedź.
Co?
Co?
Sixer Strong.
Deadpool plus Ghost Rider równa się miłość nieskończona.
Dawaj, dziwne ciało.
Dawaj historyjka, historyjka.
Dawaj, dziwne ciało, dziwne ciało, dziwne ciało.
Historyjka.
Historyjka.
Historyjka. Nie, dzisiaj nie będzie odcinka z abominacjami. Bo ostatnio.
To jeszcze piszę.
Właśnie.
O. To jeszcze piszę.
Kto jeszcze robi?
Właśnie.
To za jakieś jebane patafiany.
O czym tylko gadasz? Kubencjuszka chyba lekko poniosło.
Spokojnie. I się pobili, bo... O.
Kto jeszcze robi?
Ja.
Ja.
Lol.
To jeszcze robi.
Czekaj.
W ogóle Deadpool 3 jest już na Disney Plusie.
Serio?
Nie jest.
No. Jest.
Jak to?
No stary. Chodzisz w Disney Plusa, nie? Disney Plus, Disney Plus.
Już to sprawdzam.
Ja też sobie sprawdzę, <laughs> jestem pewny.
<chuckles>
To jeszcze robi.
Właśnie.
O, mój pies, widzisz? Nawet się spytał, kto jeszcze robi. Dobra. Co to jest?
Co to za jakieś brazylijskie seriale?
Nie ma Deadpool Wolverine na tym.
Jest
Na czym?
Jest specjalny look.
Nie ma, jest zwiastun tylko.
Pewnego razu KBNQ spotykał Jakuba Puchatkowskiego. I się pobili, bo Kuba powiedział, że tylko on może mieć tak na imię LOL.
Nigdy się nie dowiecie, który Kuba to powiedział. <chuckles>
No Kubenku to ja.
Imox XR.
No ale ja nie napisałem Kubenku, tylko Kuba.
<laughs> Kubenku. Nie, on napisał, w sensie humor napisał Kubenku.
Pewnego razu XSCRF się spotali.
Spotali.
Podali.
Bo Spot ich wysłał do świata tasm i JQB był Miłoszem.
Podpali.
<laughs>
I leżał z Gwen nago na świecie.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz?
Wtedy Sakaj wysłał ten scenariusz na ogólny, JQB go zmienił.
To nie było tak, że Sakaj edytował scenariusz JQB i JQB się wkurwił?
Ale piękna jest Elita.
Nie, on wysłał, to był nieedytowany.
Nie, to był prawdziwy.
A. Kibel.
Kibel.
Siurek.
<chuckles>
I powiedział do niej Jezus, ja jestem zmartwychwstaniem i żyj.
Żyj.
Och tak tak, Mysterio.
<laughs> Och tak. Żyj.
Żyj, żyj! O! <chuckles>
Pewnego dnia Sakaj zobaczył Wandę.
Takie powinny być świerszcze teraz w montażu.
Kurde.
Jego oczy od razu zmieniły się w serduszka,
Świerszcze w montażach.
Ją.
gdy ją całował, jak Sakaj humora.
<chuckles>
<laughs>
I wtedy odpalili Violet.
Violet.
Co to?
Są hiszpańskie seriale z Disney+. Nie wnikajcie.
A co to jest za ten?
Zobacz.
Czemu mnie to bawi? A to jest odcinek humoru, to tam mogę narysować.
To jest odcinek Kuby.
No to kupmy, no to jeszcze lepiej.
<chuckles>
Dobra, skończyłem. A jeszcze robi.
Ja.
Szybciej.
Ja.
Szybciej. Strona gratulująca mi częstej zmiany hasła, ja ciągle zapominając się. Nie no, to jest chyba jakiś żart. O nie.
To jeszcze robi.
Ja.
Co jeszcze robi?
Dobra, nie wiem, nie zdążę.
Co to jest?
<laughs> Co to jest? A Jezu. Bo to trzeba odrysować, tak, tego nie odrysuję.
Pistaszek.
O, fistaszek, fistaszek z ferajny.
I co jest?
<laughs> Wszyscy poza mną.
O, co jest? Czemu to jest takie
O, to chyba nie, ale to będzie trudne.
Czy tylko ja nie rozdawałem autografów?
I ja tak blisko byłem.
No i
Ja typiarze na ręce się podpisywałem. <laughs> Raz.
No Humor, czemu tak ładnie rysujesz?
Bo on umie. <laughs> Czasem moje rysunki, które nie mają nic wspólnego.
<chuckles>
O kurde.
<laughs>
Nie no, jak dla mnie?
Co wy mu zrobiliście?
<laughs> Naprawiliśmy go.
Taki ładny był.
Naprawiliśmy go. O kurde.
Naprawili Sixera.
Kiedy? When?
Kiedy? Co kiedy?
Kiedy Fall Guys?
Kiedy? Fall Guys.
Lubisz?
Fol.
Kiedy?
Kiedy? <chuckles>
<laughs> Tymczasem ja.
Wróciło do stanu pierwszego. Wróciło do <laughs>
Co to jest, Kuba?
<laughs>
Kuba, to nawet niedobry numer kółek dałeś.
No ja wiem.
No.
JQB.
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 Ja nie umiem po prostu rysować.
Ja kiedyś myślałem, że autografy to ludzie po prostu robią jakieś randomowe te, nie?
<chuckles>
Jakieś randomowe wzorki.
No czasami robią.
Ja sobie ostatnio wyrobiłem autograf dopiero.
<laughs>
<laughs>
To jest ten cały autograf?
Wszyscy mają tutaj swoje autografy.
JQB to jest mój autograf. Autorski. Tego nie pokażemy, tego nie pokażemy w filmie.
Bo ja mam tylko jedno jajko. <chuckles>
<laughs>
Nie no, Kuba, co ty zrobiłeś?
<laughs>
<laughs>
To ma być kalmar. Dobra, dawaj, nie wiem co, dziwne ciało. <chuckles>
Dobra, dawaj dziwne ciało.
Abominacja na koniec.
Kanapka.
Animacja, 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 animacja.
Animacja.
No nie!
Tak.
Gejki. O, mam idealne.
<chuckles> Kuba się nie odzywa. Mam takie skupienie.
Ja pierdzielę, co ja mam tutaj, co ja mam?
Co to jest?
Humor, czemu tak ładnie rysujesz? Cypi. Trochę sasu.
Czemu to jest znowu coś bardzo podobnego, jak co przed chwilą rysowałem?
Kuba! Szybciej!
What the fuck?
Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, nie nawet.
Nie tego.
Tak, w Fortnite. Dobra, to będzie mocne.
Potem będziemy kończyć odcinek. No tutaj celuję, no.
Wszyscy umierają w tych animacjach. Co się stało z pistoletem?
<laughs> Zniknął. Krew zniknęła.
Co się stało z jego ręką?
I co się stało z krwią, bo krew zniknęła. Nawet spoko.
Ale spoko nawet.
Tragiczna jest ta animacja.
Gdyby Gnat nie zniknął...
Spoko.
Nie, gdyby Gnat nie zniknął, to by było fajne.
I gdyby jego ręka nie zmieniła się w jakieś
Bo ta krew tak leci, tak
Coś.
dziwne coś.
śmiesznie. O ja pierdzielę.
O nie!
Ej.
<laughs> W dupę.
O nie, moje jest najgorsze, moje jest najgorsze. Nie, to jeszcze nie jest, to nie jest jeszcze to, nie? To patrzcie na moje.
No coś tu się zmieniło. <laughs>
Co się zmieniło właśnie?
Śminkę ma na ustach.
<laughs> Ej, kolor włosów się zmienił Sakajowi.
No.
<laughs>
O, Sakaj.
Sakaj zmienił.
<laughs>
To jest Xixer, to jest Xixer, to jest Xixer. To jest początek filmu Xixera, nie? Ej, X zniknęło z twarzy.
Okej.
I wraca do
Co tu się dzieje?
Ja nie wiem, ja myślałem...
TVA. Oj!
No nie, człowieku, zepsułeś.
A, dobra.
Zepsułeś, do portalu mógł wejść.
To miało być coś takiego, że mu trafi w łeb ta kula, przyjdzie mu przez łeb, ona się odbije od tego czegoś pomarańczowego i trafi mu w brzuch.
No stary, tylko że to...
Nie ruszaj ręki.
Niech rusza ręką.
Kuba nauczy się czytać. No nie! Śmieć.
<laughs> Ojej, oj.
Daj się na niego.
Wszyscy umierają.
No.
To jest smutne trochę.
<laughs>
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 A to jest chyba najlepsza animacja. Jedna z lepszych.
Warto wiedzieć humor.
To jest najlepsza animacja, co najgorsze.
Tak. Dziękujemy za ten odcinek, do widzenia i...
Do widzenia.
Siema! Siema!